I mamy dołeczek. I teraz patrzcie na to. Widzicie to? Ciekawe, czy miedziana, czy srebrna. Zaraz sprawdzimy. Wydaje się być miedziana, ale zobaczymy jeszcze. Graweru żadnego nie ma. Mamy jakąś monetkę. Zaraz ją rozpakujemy. Zobaczymy, co to jest. O, to będzie coś starszego. Mamy coś starszego, zobaczcie. Tu jest jakaś korona. Z drugiej strony nieczytelne. Trzeba będzie wyczyścić. No i mamy kolejną monetkę. Ja już wiem, co to jest, zaraz wam pokażę. Stan nie za bardzo, ale to będzie pięć groszy międzywojenne. Zaraz wyczyszczę, jeszcze pokażę. Po wyczyszczeniu się nie okazała taka zła. Rocznik dwudziesty trzeci bodajże. A z tej strony tak. Pogoda się trochę poprawiła. Świeci słońce w końcu. A my mamy kolejną monetkę tutaj. Zobaczcie. dziesięć Reichspfennigów. Rocznik czterdziesty.
Pięknie. Praktycznie na samym wierzchu, zobaczcie. <laughs> Będzie kopiejka chyba. Dwie kopiejeczki. Zobaczcie, prawdopodobnie srebrna łyżeczka mi wpadła. Ale jaka ładna. Tu są jakieś bicia z tyłu. Super fant. Widzicie tam krążek? Zaraz zobaczymy. Mamy znowu kolejne dwie kopiejeczki. Ładne stany nawet.